Żmigrodzka. Jazda w kierunku Marino, dziury niepołatane, dziury głębokie na około dwadzieścia centymetrów. Lepiej się nie rozpędzać. Temperatura trzynaście stopni. Dochodzi godzina dziewiętnasta. Żmigrodzka, skrzyżowanie z Paprotną. Od Paprotnej wjazd na parking Marino.
Kultowa droga sześćdziesiąt sześć, teraz także we Wrocławiu. Budujesz dom, planujesz remont, aranżujesz wnętrze, odwiedź
Zmiana świateł. Najpierw wypuszczą tych, co wyjeżdżają.
Drzwi, podłogi, tarasy, płytki, farby, oświetlenie, schody. Karolkowa sześćdziesiąt sześć. Twoja droga do wymarzonego wnętrza. Świąt Wielkanocnych spędzonych radośnie.
No i teraz powinienem pojechać ja.
Prywatnym i zawodowym życzy załoga Multiagencji Ubezpieczeniowej Grzegorz Truszkowski.
Jedziemy do salonu jubilerskiego Sawicki odebrać obrączki ślubne, które zamówiliśmy kilka dni temu. Przymierzaliśmy przy specjalnym stole try-on chyba sto wzorów. Skorzystaliśmy ze specjalnego Jest też
Po prawej Agata. Nie wiem, czy salon Agata, czy tylko jakiś centralny magazyn.
Parking Marino przebudowany, ale jeszcze trwają prace związane z przebudową elewacji domu handlowego. Posadzono drzewa.